Dzień dobry, witajcie na sesji środowej, 18 dzień października. Zapraszam na poranny przegląd techniczny. Oczywiście środa, dzisiaj też live trading o godzinie 9, także zachęcam do obecności. A teraz rozpoczynamy taki szybki przegląd naszych najpopularniejszych instrumentów. Jak już mam na indeksach, to możemy na szybko dla przypomnienia pokazać sytuację też na indeksach giełdowych. Dzisiaj S&P, oczywiście to będzie w takim skrócie, S&P FS100 61,8 z szerokich tutaj mierzeń. Zapora podażowa na amerykańskim indeksie 4405 punktów cały czas pozostaje aktualna. Idąc dalej, Dow Jones, również oczywiście opieramy się tutaj na poziomie oporu, w tym przypadku 50, w tym przypadku ZZB, no i strefa na Dow Jonesie 34 250, oczywiście mierzenie 50%, tak jak wspomniałem wcześniej. No i patrząc na interwale 4-godzinowym, coraz bliżej tego poziomu jesteśmy, natomiast ta świeca 4-godzinowa, która tutaj ukształtowana w dniu wczorajszym w godzinach popołudniowych, czyli stricte podczas sesji amerykańskiej, mocno negatywnie pod dalsze wzrosty tutaj wygląda. Dobrze byłoby tutaj ten zasięg tego cienia przykryć, tak? Idąc dalej, DAX, myślę, że najbardziej interesujący rynek dla Was. Ostatnio też tego DAXa może tutaj zabrakło trochę na tych przeglądach. No i co na DAXie? 38,2 ze swingu spadkowego, który tutaj na DAXie budowany był od 12 października do 16, czyli był to okres tak naprawdę końcówki ubiegłego tygodnia i sesja poniedziałkowa. Jest to low ukształtowane tutaj 15 100 mniej więcej. No i zobaczcie, co się wydarzyło od tego czasu. Tutaj mamy interwał 30-minutowy zaledwie i tak naprawdę tu możemy to zaliczyć za pierwsze podejście, drugie, trzecie, czwarte z naruszeniem. No i obecnie teraz jeszcze przed otwarciem rynków <clears throat> kasowych w Europie widzimy tak naprawdę piąte podejście. Ja w takim przypadku tą strefę traktuję już <clears throat> kolorem zielonym, czyli jako strefę z możliwością zagrania pozycji długiej, bo z uwagi na ilość tych podejść, z uwagi na to przebicie wcześniejsze i powrót, co prawda, natomiast no, z racji na te wszystkie fakty szukam tutaj już pozycji długiej na wybicie właśnie tego poziomu technicznego na DAXie. 15 280 punktów to jest ten obszar, który tak naprawdę obecnie jest testowany, także jeżeli oglądacie nagranie, to rzućcie sobie na tapetę wykres DAXa, właśnie zobaczcie, na jakim pułapie się znajdujemy.
Co do złota testujemy 50, tak naprawdę poziom cenowy sam w sobie testujemy po raz trzeci w ostatnim czasie, natomiast 50 po raz pierwszy, bo to mierzenie ukształtowane dopiero po wyznaczeniu tego tutaj dołka na sesji z 5 października. Sesja piątkowa przełomowa, tak jak już większość z Was pewnie wie, czy zauważyła, słyszała. W obecnym tygodniu poniedziałek, wtorek na lekki minus, czy może poniedziałek na minimalny plus. Natomiast dzisiaj jeszcze sesja sama w sobie azjatycka przynosi nam wyraźne podbicie i tak naprawdę księgujemy do 1940 dolarów za uncję, także najbliższe godziny na złocie powinny być bardzo ciekawe. Natomiast nie wyciągajcie też wniosku na pojedynczych świecach jednogodzinowych, czy nawet niższych. Też jest to szeroki układ na interwale sesyjnym i myślę, że H4 to są dosyć obiektywne i takie wystarczające układy, czy wystarczające sygnały są w stanie nam wykreować co do ewentualnych dalszych ruchów na złocie, czy obronimy strefę, czy będzie wybicie, obserwujemy. No i wskakujemy na nasz zestaw trzech par walutowych, głównych par walutowych. To jest znowu taki ruch szpiczasty na wykresie USD JPY. Oczywiście on nie jest porównywalny do tego, który miał miejsce tutaj na pierwszych sesjach październikowych. Natomiast to powiedzmy FS100, nie wiadomo też jak do tego podejść, bo FS100 powiedzmy, że zaksięgowane, ale zobaczcie na jakiej wartości to jest przebicie, na prawie 40 pipsów, więc takich układów nie możemy tutaj uznać, bo to jest tak szybki ruch, że nie było tutaj mowy o jakimś sygnale na formacji świecowej, jakimś zamknięciu nawet na interwale 5-minutowym, więc tutaj nie ma mowy o tym schemacie, żeby go rozważyć jako pełne wypełnienie FS100, bo rozegranie tego było praktycznie niemożliwe. I tak patrzę na USD JPY z szerokiego interwału, tak naprawdę cały czas tutaj podbijamy pod tą zaporę. Mamy przygotowany schemat, czyli to szerokie FS100. Może dzisiaj na tym sobie poprzestaniemy. Szerokie FS100, które oczywiście jest nadal jeszcze tutaj niezagrożone, bo jesteśmy bardzo blisko szczytu, więc no zobaczymy, co się dalej potoczy. W dniu wczorajszym, co warto rozważyć, zobaczcie, silna formacja świecowa młota, zwiastująca dalsze wzrosty, więc myślę, że ten układ na razie nie będziemy szeroko się z nim utożsamiać, bo odległość jest bardzo duża. A dzisiaj szukałbym lokalnych możliwości zajęcia pozycji w kierunku północnym, pozycji długiej, tak? Szukałbym takich możliwości, żeby te zagrania tutaj odpalić. Pierwszym takim, powiedzmy, z bardzo lokalnych schematów mógłby być ten tutaj na interwale 5-minutowym, czyli na tym też ruchu wczorajszym. No i pierwsze 38,2, 149, 61, 62 może być tutaj do obserwacji. Jeszcze szybko kabel, jeszcze szybko euro USD. Bez zmian na kablu 50, poziom cenowy 1,2230, 1,2229. Czekamy na wyjście z tej konsolidacji i wypełnienie układu. Tutaj nic nowego na razie na kablu nie wyznaczamy. A co do euro USD, zobaczcie, że pomiar swingu spadkowego na interwale 30-minutowym, kolejne poziomy raczej wybijane bez większych reakcji, czy to 382, 50 i 61,8 przede wszystkim. Jakaś tam próba drobna na 30-minutówce wyhamowania tych wzrostów, natomiast dosyć szybko spalona, chociaż jest powrót i tak naprawdę na tą chwilę na euro USD zaznaczyłbym to jako strefę kierunkową, zaznaczyłbym to jako możliwość ukształtowania formacji podwójnego szczytu. I właśnie przy tym teraz podejściu, które ma miejsce w okolicy godziny 8, możemy taką okazję tutaj otrzymać, takie potwierdzenie otrzymać, czyli klasycznie pierwszy wierzchołek wyższy, drugi niższy, 1,0585, szukamy tutaj shortów.